Prowadzisz w Mistrzostwach Polski. Myślisz o punktach do RSRP, czy idziesz na całość i...
Nie, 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 nie. Ja jestem realistą i wiem, że są chłopaki szybsi ode mnie na szutrze. I po prostu przywiozę tyle punktów, na ile będzie mnie stać. Zobaczymy, jakie jest moje tempo w porównaniu do konkurencji. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle jak na Lotosie. Ale z drugiej strony mam świadomość tego, że jest dużo <laughs> lepsza obsada. Jest Krzysiek, jest Maciek Oleksowicz, jest Michał Kościuszko, jest Rossetti, jest Betty. Oni wszyscy biorą punkty do Mistrzostw Polski, więc nie będzie lekko, ale będziemy walczyli.
Na testowych byłeś trochę dalej w wynikach? Czym to było spowodowane?
Chodź, chcesz być w telewizji? Chodź, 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 pokażemy cię.
Ja,
Chodź, chodź, chodź.
Chciałem mu palec w ucho wsadzić.
Będziesz dzisiaj mamuśką, tak jak lubisz, tak, tak, tak. <laughs>
Kucharek wygra na pewno.
Nie wycinajcie tego.
Co się działo na testowym?
Nie, nic się nie działo.
Co powiesz o trasie?
No! Trudna. Trudna, szybka, chytra. Gdzieniegdzie partie na odwagę, gdzieniegdzie partie bardzo techniczne, zmienna nawierzchnia, zmienna przyczepność, czasami bardzo przyczepnie twarda, czasami piasek, czasami błoto. Będzie ciężko, ale to podobnie dla wszystkich.